Walutowe świry. Mamy godzinę ósmą czterdzieści, a więc pora na naszym YouTube'owym kanale pogadać, podyskutować o kryptowalutach, a więc przede wszystkim o Bitcoinie i o Ethereum. I standardowo, jak co tydzień e, zadaję to pytanie, tak i teraz je zadam koniecznie na czacie, czyli obok mnie. A jeżeli słuchasz już po skończonej transmisji live, to pode mną zostaw komentarz mówiący o tym, jakie są twoje oczekiwania w stosunku do przede wszystkim ceny Bitcoina i co z tymi oczekiwaniami aktualnie robisz. Partnerem kanału jest firma FlyingAtom, sieć kantorów i bitomatów w całej Polsce. Link do partnera znajduje się w opisie. Pod tym linkiem znajdziecie miejsca, w których w sposób bezpieczny, sprawny jesteście w stanie wymienić swoje kryptowaluty na fiaty, o ile w ogóle taki sens widzicie. I o ile oczywiście widzicie, nie wiem, presję do tego, że Bitcoin jednak będzie miał problem z kontynuacją tendencji wzrostowej, albo po prostu potrzebujecie hajs, bo zbliża się Mikołaj, a z tego co jest mi wiadomo, to już dzieciaki zaczęły pisać listy do świętego Mikołaja. E, tytuł tego live'a to Bitcoin czekają nas trudne chwile. Nie wynika to bezpośrednio z tej sytuacji na rynku kryptowalut, z sytuacji fundamentalnej, czyli spokojnie. Uspokójmy najpierw sytuację. Nie czekają nas jakieś dramatycznie ważkie sprawy związane z tematem technologicznym czy technologicznych nowości. Absolutnie nie. Bardziej chodzi o sytuację na amerykańskim rynku, a zapewne wiecie, co dzieje się z inflacją w Stanach Zjednoczonych, która jest naprawdę na rekordowych poziomach. Naprawdę na rekordowych poziomach. Dawno inflacji powyżej sześciu procent, a bazowej na poziomie cztery i sześć dziesiątych procent nie było. No i w zachowaniu Bitcoina e, możesz sobie zadać pytanie, ale co to ma wspólnego z Bitcoinem? No otóż ma, bo ten ruch korekcyjny, który nam się tworzył w ubiegłym tygodniu, korelował z tym, co działo się w, na rynkach, na, na, na najważniejszych indeksach w Stanach Zjednoczonych. Mowa oczywiście o Nasdaqu, a mowa oczywiście o Nasdaqu i chociażby indeksie S and P pięćset. No i tutaj ta presja do podwyżek stóp procentowych zaczyna nam mocno rosnąć. No i może być taka sytuacja, że w przypadku bardzo gwałtownej podwyżki typu sto do stu pięćdziesięciu punktów bazowych, bo nawet bym się nie zdziwił, gdyby Stany Zjednoczone poszły, a nawet nie tyle Stany Zjednoczone, co Fed poszedł po rozum do głowy i stwierdził, że ta podwyżka jest rzeczywiście bardzo, bardzo potrzebna, no to tu Bitcoin może mieć problem z utrzymaniem tej swojej ładnej tendencji wzrostowej. Zobaczmy i przeskoczmy sobie, zanim jeszcze przejdziemy do giełdy Crypto kropka com, jednej z największych i najbezpieczniejszych giełd aktualnie. Zobaczmy sobie na prasówkę, bo na GitHubie pojawiły się przede wszystkim dwa bardzo ciekawe artykuły. Jeden to analiza, analiza pokazująca sytuację podażową, czyli typowo zachowanie górników, górników Bitcoina. I tutaj jest dosyć ciekawa sytuacja, bo ile podejście, poprzednie podejście do A T H, czyli mowa tutaj o tym podejściu, bo mamy wykres Bitcoina względem Tethera, wywołało nam podniesienie wskaźnika, wskaźnika i tej presji sprzedażowej, o tyle kolejne podejście, o tyle kolejne podejście pod ten, pod i ustanowienie nowego wierzchołka nam tej presji nie wywołała. Czyli takie typowe dane on-chain nam pokazują, że ta tendencja ze strony chociażby górników, ona powinna być utrzymywana, a to oznacza oczywiście ciutkę mniejszą podaż, a im mniejsza podaż przy chociażby stałym popycie, to ceny powinny nam rosnąć. Wraz ze wzrostem cen kryptowalut też i aktywność nam rośnie, bo uwaga, i to dosyć mocno, bo dla tych, którzy śledzą i mają pozycję chociażby na Ethereum, no to mamy bardzo mocny wzrost aktywności. W ubiegłym miesiącu sięgał prawie pięćdziesiąt procent i to warto, absolutnie warto odnotować, bo w tym samym czasie oczywiście druga pod kątem kapitalizacji kryptowaluta święciła triumfy w postaci nowego, nowego A T H. No i zwiększona aktywność. I tu mamy kilka powodów, takich wymienionych powodów, jednych takich bardziej psychologicznych, mówiących o tym, że nie brakuje analityków, którzy twierdzą, że już niedługo E T H przekroczy psychologiczną barierę pięciu tysięcy dolarów. Pamiętajmy o tym, że nie mamy żadnych poziomów oporu ani pułapów nad głowami aktualnie, jeżeli chodzi o tą kryptowalutę, więc prognozy sięgające pięciu tysięcy dolarów są absolutnie do zmaterializowania się.
A niektórzy nawet twierdzą, że będzie to dziesięć tysięcy dolarów, natomiast takie twierdzenia, no to chyba każdy z nas wie, jaką mają wartość merytoryczną. Chociaż nie mówię, że nie byłoby fajnie, gdyby się ten plan oczywiście ziścił. Tu mamy bardziej merytoryczny argument, czyli wpływ spalania E T H na cenę kryptowalut, czyli odkąd wprowadzono aktualizację E I P tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewięć, regularnie dochodzi do spalania części E T H, co oczywiście ma bardzo mocno deflacyjny wpływ, no i też na, do tego, żeby nam się ta kryptowaluta utrzymywała. Weszła na początku sierpnia, no i tak naprawdę aktualnie ile spalono? osiemset osiemdziesiąt cztery tysiące E T H, czyli no kwota robi wrażenie, bo kto nie chciałby takiej kwoty przytulić, no i pójść sobie spokojnie na emeryturę. No ale nie wszystkie kryptowaluty to Shiba czy Dogecoin, no i trzeba jednak jeszcze trochę nad swoją emeryturą popracować. A ile trzeba popracować? Zobaczmy szybko na wykres Bitcoina, czyli przeskakujemy do giełdy Crypto kropka com, która również jest partnerem naszego spotkania. Link do tej giełdy znajduje się w opisie. Też link do prasówki, bo jest grupa na Telegramie, oficjalna grupa na Telegramie Crypto kropka com, gdzie co tydzień dochodzi do takiego update'u informacyjnego, aktualizacji informacji, które na rynek kryptowalut mogły bądź w jakimś stopniu wpłynęły. My sobie natomiast porozmawiamy teraz o kwestiach technicznych i to nie technicznych przez pryzmat fundamentów kryptowalut, ale przez pryzmat analizy technicznej, no bo patrzymy oczywiście na wykres i zadajemy sobie pytanie, a w którą stronę i jak daleko ten Bitcoin może nam podążać. Ja sobie szybko naniosę kilka linii, bo jak dam na cały ekran, to zniknie mi możliwość dodawania wszelkiej maści linii, a jak wiecie, jeżeli chodzi o linie, to lubię je sobie porysować i poszukać formacji. Dajmy sobie na główny ekran i poustawiajmy to, jak rzeczywiście wygląda aktualnie tendencja. Doszło nam do przyspieszenia tendencji wzrostowej. Linia trendu biegnie nam już w taki oto sposób i w przypadku tak nachylonych linii trendu jej przełamanie jest absolutnie niczym nadzwyczajnym. W przypadku nachylenia, gdzie ten kąt jest powyżej czterdziestu pięciu stopni, traktowanie takiego sygnału jako komunikatu do spadków jest raczej przykrą pomyłką niż fajnym sygnałem technicznym. Więc z tą linią możemy sobie absolutnie dać spokój. Mamy fajnie zaznaczoną strefę oporu między sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćset a sześćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset, tudzież sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów, bo i taka cena na niektórych giełdach nam się nam się pojawiła i to jest strefa, gdzie rzeczywiście może się pojawić presja ze strony podaży, ale jesteśmy w tendencji wzrostowej i z takimi strefami raczej rynek powinien sobie radzić. Podczas odczytu inflacyjnego cena bitcoina spadła nam od odczytu inflacyjnego w Stanach Zjednoczonych, bo nie mamy inflacji w przypadku bitcoina, takiego wskaźnika, przynajmniej na ten moment. Mieliśmy zejście w okolice sześćdziesięciu dwóch tysięcy trzystu dolarów, a więc pojawiły nam się sygnały techniczne do co najmniej krótkoterminowego pogłębienia fali spadkowej, ale one okazały się być, być słabej jakości, być falsem, co oczywiście wiemy już po fakcie, ale wiadomo, że inaczej sytuacja wygląda w trakcie generowania sygnału, a inaczej, gdy mamy już co najmniej kilkudniową perspektywę. No i ta perspektywa nam pokazuje, że na ten moment poziom sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście dolarów, czyli taka linia, bardzo ładna linia wewnętrzna, linia, na którą Bitcoin reaguje, już nie tak bardzo ładnie, bo zostawia te cienie, które są problematyczne dla osób, które handlują w oparciu o wybicia, przełamania, dlatego dobrze jest, dobrze jest, jeżeli mamy ujęcie średnioterminowe i chcemy handlować w oparciu o tego typu sygnały, poczekać na na przykład koniec tworzenia się danej świecy, żeby tą naszą pozycję zająć, w szczególności gdy walczymy z poziomami, które lubią zostawiać, gdzie, gdzie lubią nam się pojawić, czy to górne, czy to dolne cienie. Na razie, na razie powinniśmy mieć takie dwa tygodnie spokoju, bo w przypadku polityki monetarnej w Stanach Zjednoczonych jest tak, że no nie mamy nieproszonych spotkań Fedu, one są planowane, planowane są z wyprzedzeniem, kolejne, kolejne mamy dopiero za nieco ponad dwa tygodnie, a to oznacza, że mamy dwa tygodnie czasu do momentu, kiedy te trudne chwile w przypadku Bitcoina nam się mogą pojawić. No i aż wypadało, aż prosi się, żeby ten lokalny, lokalny wierzchołek, który jest tym wierzchołkiem, czy też A T H, no zostało poprawione, zostało poprawione. Tych optymistycznych prognoz ja nie będę cytował, nie będę cytował osób mówiących o tym, że dojdziemy do dziewięćdziesięciu, stu, stu dwudziestu tysięcy dolarów, bo tutaj tak naprawdę najważniejsze jest, żeby płynąć z nurtem i płynąć na tej, na tej aktualnej fali. Noiser też pisze o tym, no i właśnie też z tej perspektywy, i to jest fundament, który przeoczyłem, w sensie mam go na kartce zapisane, ale nie, o nim nie powiedziałem.
A więc uwolnienie bitcoinów z M T Gox może mieć jakiś wpływ na cenę, tak, może mieć tutaj dosyć duży wpływ na cenę. Na pewno czeka nas tutaj bardzo fajny okres w przypadku, w przypadku Bitcoina, gdzie te sygnały, mam nadzieję, że dadzą nam oczywiście presję do pojawienia się tego typu fal, a nie takich fal, jak mieliśmy w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli chodzi o Ethereum, to tutaj mamy taką konsolkę, która nam kształtem, aha, muszę sobie wcześniej nanieść linię, która nam kształtem przypomina taki trójkącik symetryczny, a ja tylko dodam, że z takiego trójkąta symetrycznego to wybicie jednak mimo wszystko powinno być wybiciem w górę. To otwarcie sesji na ten moment jest w miarę pozytywne. Cudowne nie jest, bo już teraz buduje nam się ten górny cień, ale on się nie skończył nam, nie skończył nam się jakoś, jakoś bardzo, bardzo mocno. Bartek pisze, że, że M T Gox jest już wliczone w cenę, to nie jest tajemnica przecież. Że taka sytuacja będzie, to absolutnie tajemnica nie jest, ale podobnie jak w przypadku chociażby Elona Muska, który mówił i zrobił ankietę na temat tego, co z akcjami Tesli ma zrobić, czy ma sprzedawać dziesięć procent, czy ma, czy, czy, czy nie. I wiemy, i od razu zostało to przez rynek zdyskontowane, ale moment, kiedy on będzie sprzedawał te akcje, będzie stanowił podaż na rynku i też będzie miało to wpływ na cenę, więc tym dyskontowaniem, w szczególności gdy mamy bardzo, ale to bardzo duży pakiet e, akcji, kryptowalut, czego tam chcecie, to jednak będzie ta i powinna być ta reakcja już w momencie, kiedy zacznie nam się ten scenariusz uwalniania po prostu materializować. I, i tu i dlatego też mówimy o tym, że czekają nas trudne chwile, bo w przypadku, gdy jeszcze będzie mocne podciągnięcie, to może być, może być, może być to problematyczne, ale mamy jeszcze tutaj kilka, co najmniej kilka sesji, gdzie, gdzie będzie, gdzie mamy szansę na pokonanie pięciu tysięcy dolarów w przypadku Ethereum. Opór to jest cztery tysiące siedemset trzydzieści siedem, wsparcie to są dopiero okolice cztery tysiące pięćset piętnaście, więc zdecydowanie bliżej nam do wyjścia w górę i jeszcze podciągnięcia. My sobie ostatnio rysowaliśmy te głębokości korekt. Ta była tutaj najgłębsza, ale zróbmy, zróbmy w ten sposób.
Weźmy sobie te dwie miary, bo on tutaj, bo w przypadku Ethereum zachowywaliśmy się tutaj w piękny sposób i zauważmy, że ta korekta nam się bardzo ładnie w tych wcześniejszych zakresach mieści. Ewentualnie ta głębsza jeszcze to było, byłoby zejście w okolice cztery tysiące trzysta dwadzieścia osiem, ale na ten moment ten scenariusz jest stosunkowo, stosunkowo odległy i raczej ciężko będzie, żeby on się nam szybko i w jakiś, nie wiem, sprawny sposób zmaterializował. A odnośnie kryptowalut, bo ja pytam Was o to, jakie macie pozycje i tak dalej, natomiast też możecie podzielić się swoją inwestycyjną historią, bo wspólnie z Lenovo organizujemy konkurs na inwestycyjną historię, który potrwa jeszcze tylko do końca listopada, więc jeżeli chcecie zgarnąć laptopa marki Lenovo ThinkBook czternaście, czyli żeby te święta były jeszcze bardziej świąteczne z powodu nagród, które są do zgarnięcia, no to na adres support małpa f x mag kropka p l podsyłajcie swoje inwestycyjne historie, bo jeżeli chodzi o ten live i to nasze spotkanie, to oczywiście dobijamy do brzegu. Dzisiaj było wyjątkowo długo, jeżeli chodzi o, o live na temat kryptowalut, bo już za parę chwil zaczynamy analizę polskiego rynku akcji. Jeżeli na tej analizie nie będziesz, no to już teraz piąteczka dla Ciebie, udanych inwestycji. Daj popalić rynkom finansowym w tym tygodniu.
Partnerem kanału jest grupa FlyingAtom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.